Cześć, tu Leaf. Ostatni odcinek, no każdemu się spodobał. No chyba każdemu, tak mi się wydaje. Seria na pewno się bardzo przyjęła, dlatego nagrywam kolejny odcinek. Zostanie on najprawdopodobniej wrzucony dzień e, po tym, jak wrzuciłem tamten odcinek, czyli w piątek. Tak. No i zagramy sobie dzisiaj, tym razem yy, w najlepsze, ale z tego tygodnia. Hmm. No i to będzie już raczej ostatni film przed przerwą. No a sorry, że nie będę mógł nagrywać, ale nie będę miał ne neta przez ten czas. Później yy, akurat ponagrywam trochę na zapas odcinków i będziecie mogli sobie poglądać <laughs> częściej yy, po przerwie. No. To sobie zagramy na początek gry dwa tysiące szesnastego roku. Okej. Obstacle Course Mini, czyli taki tor przeszkód na, na tu. Nic tam nie ma na dole. Ej, no oszuka mnie. To były kolce. Ale mnie oszukali, co nie? Tam miało być nic, a tam były kolce. Okej. Aha. Nie! Okej, dobra. Harpoons. X D. X D. Kółko są. Nie! Okej. Dobra, zmieniam zdanie. Myślę, że to koniec. No nie! Ale chamskie. Nie, nie wierzę. Dobra. Szybko sobie tutaj powtórzymy, co nie? I teraz. U! Szybko, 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 szybko. Harpun. Minę. Aha. I ja nie chcę tego robić. Nie. Przepraszam. No jasne, ręka mi się urwała. Klasyczny most. Czy taki klasyczny, to nie wiem. Chociaż. Co? Yy, Okej, dobra. Okej, szybko. No jak szybko, przecież to się już od razu włącza. O ja. Nie. No. Dobra, wygrałem to. Nie. E. <laughs> Okej. Okay. Soccer Kick Challenge. Jakiś challenge. No dobra. O, do, okej. <laughs> Okay. Restart.
Uuuu. Lubię takie mapki. E, Trash Can Defender, czyli e, no, obrońca koszu na śmieci, what the f... Okej. Dobra. Ru- rozumiem. Ninjasy będą do mnie strzelać nożami. Ale ja się nie do... O ja! Chcesz piątkę, przyjacielu? Dam ci piątkę. Fajny pomysł bardzo nawet. Hmm. Bieg śmierci ekstremalny. Ała, moje uszy. Dobra. No to... Hmm. Powodzenia. Z, znaczy szczęścia. Nie, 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 nie. Proszę. O nie, już nie żyje. Okej, muszę latać. Tutaj będę... Kurczę. Dobra, nie wyszło. Okej, będę musiał tam latać, bo inaczej zginę sobie. No. Okej. Jeszcze nie trzeba. Nie ma takiej potrzeby już. Może jest. Okej. Dobra. Lecimy. Lecimy stąd. Aaaa. No nie. Kurczę. Yy... Nie no. Fajne. Kurczę. <laughs> Nie umiem przejść. Challenge for you, me? Hmm. E, czy to jest szkło? E, to jest pro... <gasps> Nie. Co? Co ja zrobiłem? No. Ej, no, już tak pięknie było. To nie. Okej. Jest pięknie. It's beautiful na... Dobra, jeszcze raz. Uda się. Teraz się... No nie, mina została. A, nie wybuchaj. O, kurczę. O. Lagowało się trochę. Na filmie pewnie też. Okej. Dobra. No kur... Tutaj może... Okej, skupienie... Skupienie jak... Skupienie najlepsze, to nie? Skupienie sto procent fokus. Fokus.
No nie! Czekaj, nie, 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 nie. O. Tak, tak. Tak! Tak! Okej, udało się. No pięciu nie zebrałem, co nie. Ale no to jest fajne. Mi się podobało. Okej. <clears throat> Okay. No to może nie. <laughs> Sword. Okej. Rzut mieczami. Jak w poprzednim odcinku. Uff. <laughs> Pobiłem rekord czterech naraz. Ja. Nie. Nie czterech naraz, nie. I kombos. <laughs> Pięciu naraz. Daj się trafić. Pani. Nie. Mów. Ej, wtedy mi się coś nie uruchomiło. Tak sobie teraz ogarnąłem. Okej. Jeszcze tamtych dwóch ludzików. <laughs> Trafi. Kurczę. Okej. Super, trzymam ten miecz, naprawdę. Okej. Okay. Uda się, uda się. A no prawie to nie. No, prawie. Nie we mnie. No! No co jest? Przecież tego... I nie mówcie... Co jest? No! Ta gra oszukuje. Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę. Ja nie chcę. Proszę. Nie. Ale to jest głupie. Nie. To jest głupie. Nie. Kurczę. E, co byś wybrał? Niech będzie. E, no internet, no. Skoczyć mam? A! Tu myszką trzeba. No, sześćdziesiąt cztery procent to wybrała. To się cieszę. E, live in a world where there were no problems. Czyli czekaj, co byś wybrał? E, żyć w świecie, gdzie nie ma problemów. E, żyć w świecie, w którym ty rządzisz. E, No, chyba to po lewej. No. Okej, co? No! Możesz skoczyć. Okej. What you later? Co byś wybrał? I have a rewind. Mieć przycisk cofający tak jakby twoje życie w danych okresach i mieć przycisk pauzy swojego życia. Cofanie to by było już zbyt O P, co nie? Chyba to. A, kurde. Najtrudniejsze. Jezu, jakie tutaj. E, co byś wolał? Nigdy nie dotknąć komputera yy, znowu? Nigdy nie do... Hmm. No bym się zastanowił. Oczywiście, że to... Serio? No nie, kurczę. O. Nie, według mnie to, to epicko zrobił, co nie? Według mnie epicka mapka. Super. Okej. Mm, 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 mm. Spike Fall M L G. John Cena tam jakiś był. E, Okej. Tego coś zdepniemy kolej. No nie da się. Uuu, nie, nie uda się. M L G już tam na dole były. No trochę nie za bardzo, tak. Uda się? Uuu, M L G, Rekt M I. No, d, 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 d. Okay. A Rising Legend. Rising nie byłem pewien. Nie, nie jestem pewien, co to jest. I co mamy? Nie chcę się załadować. Okej. A ta mapka laguje. O ja. Skip intro. No nie, skipnąłem. Nie, ta mapka tak laguje. Coś innego. O, Rope Swing. <laughs> Rope Swing jest fajny. To Babs. Okej. By John Cena and Donna. John Cena no na pewno. Oh my god. Dobra. E, czekaj. Jak tam było John Cena i Donna dziewięć dziewięć, jak to jest stworzone przez... Aha, dobra. Dobra, <laughs> nie rozumiem. Może... Nie! O ja.
Czekaj, mam pomysł. No nie mam. O kurczę, myślałem, że jeszcze się złapię. Kurczę, a się zacina. Laczkuje trochę. Laguje. No, no za wysoko skaczesz. Koleś. Eee. Nigdy nie zrozumie, czy co. Za wysoko. Okej, okej, jest dobrze. Get rect. Get connect. Nie. Okej, dobra. Uuu, fala. Okej. Okay. Nie. Okej. Dobrze jest. Dobrze jest. A nie, proszę. Nie chcę nie chcę. Ja, ale było blisko śmierci. Co nie? A, okej. Co to jakiś Pac-Man? Uhu! Masz pięć. Fajna mapka nawet. Nawet. Sword Throw dwanaście. Dym, dym, dym. Okej. Okay. Laczkuję trochę. Okej. Good, normal. Justin Bieber. What the fuck? Coś tam. Nie widać napisu. Mega. Chcę być prosem. Chcę zabić prosa. Czekaj, tam jest drugi pros. Dobra, to trzeba wszystkich prosów zabić. Okej. Jeden już. No nie, co ty robisz? Okej. Czy uda mi się tych czterech tym jednym nożem zabić? Mieczem. <laughs> Dobra. I. Uf, uf, uf. Dobra. A Supermana zabiłem. Jeszcze raz. M L B G D R. Co jest? Co? Ej, co się stało? Co się teraz stało właśnie? No nie mów, jeszcze trafił. Ja. Nie wierzę.
A teraz nie trafię w tego, co nie? Ja. Ej, nie. Jeśli ja go nie trafię, to... Ej, no nie. Przecież ty... On jest najprostszy do trafienia. Oj, już się bałem. O Włochy. Ura. To jeszcze jeden poziom, bo widzę, że już trochę długo to robimy. O, niemożliwe sto procent. Zobaczymy, czy takie niemożliwe. Czy... O nie. Proszę, że... Chyba wiem już chyba, o co tutaj chodzi. Tak, o to chodzi. Zobaczę, czy ktoś to przeszedł. Jeśli kto- Co? Przecież to jest niemożliwe. Dobra. Hakerzy. No nie. No to jest... No kurczę, chciałem się... Chciałem się lekko pochylić, ten mi wieża. Ej, czekaj. Czekaj. Ej. Czy tu... Ej, co ty? Wygrałem. Co? Okej, dobra, jeszcze jedna mapka Speed Test, bo jestem ciekawy, co to... Znowu Donald dziewięć dziewięć, co jest? Okej, dobra. Szybko, tu trzeba. O nie, nie, przegrałem. Nie, jeszcze w, jeszcze w tym odcinku będę musiał to zrobić. Jeśli się nie uda, to... Jestem słaby w tą grę. Ja kurczę. Tutaj trzeba lekko. Tutaj trzeba powoli. Chwilę. I spacy. Biegnij. No prawie. Okej. A. Szyb. Nie. O, zobaczycie, dotrę. Dobra, jestem cienki w tą grę. Dona, dam ci jeden. Za dużo mapek stworzyłem. To mi się bardzo nie podoba. Dobra. To na razie tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.